Jedna z najciekawszych nowości w segmencie kołowrotków w sezonie 2025.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Dziś przedstawię Wam kołowrotek, który zrobił na mnie ogromne wrażenie i mowa tu o modelu Daiwa Caldia 25, czyli najnowszej odsłonie tej legendarnej serii. Pierwszy raz ten kołowrotek zobaczyłem na targach wędkarskich w Japonii i już wtedy uznałem, że na pewno będę chciał w tym sezonie go przetestować. Zobaczmy zatem, co kryje w środku. Daiwa Caldia LT 25 to nowoczesny kołowrotek spinningowy, który jest naszpikowany technologiami, a przy okazji jest lekki i trwały. Air Drive Design to system obejmujący odchudzone elementy kołowrotka, takie jak rotor, kabłąk i szpula, które znacząco redukują wagę całego kołowrotka. Korpus monokok, lekki, a jednocześnie niezwykle sztywny i odporny, co zapewnia trwałość i stabilność. System hamulcowy ATD gwarantuje płynne działanie hamulca, co przekłada się na lepszą kontrolę podczas holu. MaxSealed, nowoczesna technologia uszczelnienia, która chroni wnętrze kołowrotka przed wodą i zanieczyszczeniami, znacznie wydłużając jego żywotność. Nowa Caldia występuje w rozmiarach od 1000 do 5000. Właśnie widzicie, jak dokładnie przedstawia się tabela rozmiarów. Nowa Caldia to masa technologii, o których już wspomniałem, bardzo dobre walory użytkowe, ale przy okazji, moim zdaniem, jest ona mega ładna. Ciekaw jestem, co Ty myślisz na ten temat. Nowa Caldia 25 to idealna propozycja dla tych wędkarzy, którzy stawiają na wysoką jakość i niezawodność w każdych warunkach. Tak jak wspomniałem, ja na pewno będę testował ten kołowrotek w tym sezonie i Tobie polecam zrobić to samo. Jeżeli szukasz niezawodnego sprzętu, to Caldia jest na pewno bardzo dobrą propozycją. Znajdziesz ją oczywiście na www.fishingstore.pl.